Witam serdecznie wszystkie zodiakalne bliźnięta i zapraszam Was na Wasz horoskop na miesiąc czerwiec. Najpierw pierwsza dziesiątka znaku. Co będzie tutaj się u Was działo? W sprawach zawodowych macie królową denarów. Pokazuje mocną stabilizację, pokazuje tutaj szansę na awans, pokazuje dla osób szukających pracy, że znajdą to, o czym marzą, coś, co będzie na długo. Karta zapowiada stabilizację i zapowiada bardzo dobrą pozycję w zakładzie, w pracy, czy też umocnienie się tutaj imienia, pozycji Waszego prywatnego zakładu. Co będzie w sprawach finansowych? Mamy kartę spełniającą marzenia, a więc mamy tutaj kartę zakochania, mamy tutaj kartę, która spełniających się marzeń, powinnam była powiedzieć. Mamy tutaj kartę, która mówi, że jeżeli wyznaczysz sobie wyższe poprzeczki, jeżeli zaczniesz o czymś marzyć, jeżeli będziesz miał plan to i zaczniesz nad nim pracować, to jak najbardziej ma on szansę się tutaj ziścić, jeżeli chodzi o te Twoje sprawy finansowe. W sprawach uczuciowych mamy tutaj kartę pracy, a więc dla osób samotnych poznanie kogoś nowego w miejscu pracy, albo że osoba, z którą stworzycie związek, będzie w jakiś sposób powiązana też z Waszą pracą, niekoniecznie z tym samym zakładem. Możecie na przykład wykonywać taką samą pracę, prawda? Karta ta mówi również o tym, że jeżeli coś w Waszych związkach źle się dzieje, to nie zostawiajcie tego, tylko popracujcie nad tym, tak? Pokazuje, że będziecie nad tym pracować. Co będzie u tutaj bliźniąt z drugiej dekady? Przepraszam bardzo, to są bliźnięta z drugiej dekady. W temacie pracy macie tutaj kartę śmierci. Pokazuje ona, że bardzo możliwe będzie zakończenie w tym miesiącu pracy, ale jeżeli tak ma być, to już o tym wiecie na pewno, więc tutaj nic, proszę się nie przerażać, bo to nie dotyczy osób, które sobie pracują spokojnie i nic o czymś takim nie myślą. Karta zapowiadać może po prostu też jakby, ponieważ jest to karta nie tylko o śmierci, zakończenia, odejścia, ale jest również kartą transformacji, może pokazywać, że zmieni się Wasze podejście do pracy, tak, że albo zmienicie coś w sposobie wykonywania swoich zajęć, albo zaczniecie jakby wprowadzać, myśleć o zmianie pracy na później. Tutaj karta ta zaczyna się kręcić koło Was i ona z pewnością jakieś zmiany Wam przyniesie, ale będą to zmiany takie, które na później, nie wiem czy od razu, ale na później z pewnością wyjdą Wam na dobre. Co będzie w sprawach finansowych? I tutaj mamy kartę kochanków. Pokazuje ona, że te finanse będą takie troszeczkę niestabilne. Będzie bardzo dobrze, a potem może być troszeczkę źle, tak? Mówi o tym, żebyście też kontrolowali swoje wydatki, żeby po prostu potem się nie okazało, że za mało Wam zostało na koncie i trudności są w opłacaniu rachunków. Karta pokazuje jednak też możliwość dodatkowych zarobków, a więc coś takiego szybkiego, krótkiego. Pojawią się osoby, które w taki czy inny sposób będą chcieli zamówić jakąś pracę u Was, jakąś usługę. Pieniążki mogą przyjść tutaj z różnego rodzaju też dotacji, zasiłków, no one tutaj się pojawią, tak? Tak czy inaczej się pojawią. A co będzie w sprawach uczuciowych? Mamy tutaj kartę cesarza, który pokazuje po pierwsze pojawienie się na Waszej drodze odpowiedniej osoby, takiej, jaka w danym momencie jest Wam potrzebna, taka, na jaką liczycie, to raz. A po drugie pokazuje ustabilizowanie się związku, który w tym momencie tam był jeszcze w maju, w kwietniu był bardzo chwiejny, nie wiadomo było, co z nim się stanie, a więc tutaj będzie możliwość wejścia na kolejny poziom i kolejny poziom jest inny dla każdego z Was, bo ci, którzy dopiero zaczynają związek, jeżeli on się Wam ustabilizuje, to będzie dla Was ten kolejny poziom. Dla tych, którzy już są w związku, kolejnym poziomem będą zaręczyny czy wspólne zamieszkanie, a jeszcze dla innych będzie to założenie rodziny, dziecko, ślub. Tak więc cokolwiek by to było, zapowiada ono taką właśnie życiową, praktyczną stabilizację. Zapowiada również dla osób samotnych pojawienie się osoby, która jest dobrze sytuowana materialnie. Co tutaj dla osób z trzeciej dziesiątki, a więc bliźnięta z trzeciej dziesiątki. Mamy tutaj w temacie pracy kartę Asa Mieczy. Zapowiada on różnego rodzaju nowe wyzwania, nowe projekty, zapowiada nowe umowy, zapowiada również okazje, które trzeba będzie szybko łapać, aby można je było rozwinąć i aby przyniosły zysk. Co będzie w tematach spraw finansowych? Pokazuje nam się tutaj dwójka kielichów, a więc jak najbardziej pokazuje ona tutaj zadowolenie, pokazuje taką pomoc drugiej osoby, zrozumienie szefa waszego wkładu pracy, tak, docenienie raczej przez niego to, jak dobrze pracujecie, a więc jest tutaj mowa o podwyżce. Jest tutaj również mowa o tym, że możecie dostać jakieś pieniądze od rodziny, od rodziców, czy też od dziadków. Jest tutaj jakaś pomoc od nich, ze strony rodziny czy najbliższych Wam osób, jeżeli chodzi o tematy finansowe. Karta ta pokazuje również w sprawach finansowych wejście w spółkę taką, która rzeczywiście pomoże Wam stanąć lepiej na nogach pod kątem finansowym. Co będzie tutaj się działo w sprawach uczuciowych? <clears throat> Przepraszam. I mamy tutaj Króla Mieczy, a więc może tutaj być dosyć dużo krytyki. Mogą być jakieś kłótnie w związkach, które już istnieją. Oprócz tego pokazuje jednak też pojawienie się kogoś nowego w Waszym życiu, kogoś, kto tutaj jakby okaże się taki fantastyczny, jeżeli chodzi o długie, długie, ciekawe rozmowy i spotkania. Jest tutaj też możliwość poznania go na jakichś takiego różnego rodzaju wyjazdach szkoleniowych, w delegacjach. Karta pokazuje bardzo taką dobrą znajomość, konkretną znajomość, jeżeli chodzi o tutaj o nowe osoby w waszym życiu, ale również pokazuje nawiązanie znajomości podczas różnego rodzaju spraw prawnych, sądowych. Jaka karta rady dla Was? I mamy dla bliźniąt z pierwszej dziesiątki, mamy tutaj kartę finansów. Pokazuje ona, że przed Wami jest tutaj podjęcie wyzwania. Karta zaleca Wam podjęcie tego wyzwania i tej okazji do zarobienia lepszych pieniędzy, to jest raz, a po drugie do ustabilizowania się w jakimś kierunku, w tym, co robicie. Sprawdźcie, czym się ostatnio zajmujecie i jakie jest Wasze zachowanie, czy nie jest zbyt chybotliwe, bo skoro wchodzi nam tutaj ten rycerz taki konkretny, ciężki z tymi swoimi pieniędzmi, ale tą taką swoją stanowczością i stabilizacją, to mówi Wam, przestań się motać, zajmij konkretną pozycję, żeby inni też wiedzieli, jak się mają w stosunku do Ciebie zachowywać. Dla bliźniąt z drugiej dziesiątki mamy tutaj królową mieczy i ona co nam pokazuje? Pokazuje nam tutaj możliwość działania w formie pisemnej, w formie słownej, możliwość tutaj prowadzenia różnego rodzaju dialogów. Pokazuje, żeby właśnie w tym kierunku zacząć działać, żeby nie czekać w kąciku, aż Was znajdą, tylko sami się tutaj pokażcie światu, działajcie, tak? Pokażcie, co potraficie, mówcie, piszcie, nagrywajcie, róbcie tutaj różnego rodzaju reklamę, jeżeli chcecie więcej w życiu osiągnąć. I dla bliźniąt z trzeciej dziesiątki mamy tutaj pazia buław. Paź ten pokazuje, z jednej strony mówi Wam, trzymajcie się wytyczonych kierunków, bądźcie konkretni, a z drugiej strony mówi, łapcie się za robotę, zróbcie coś wreszcie, przestańcie tylko biegać, gadać i ustalać, po prostu zacznijcie to wszystko robić, co ustalacie, bo dużo ustaleń, a mało pracy tutaj widzę. A więc karta ta Wam mówi, bierzcie się za konkretną robotę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi kochani. Życzę Wam fantastycznego miesiąca i wszystkim bliźniętom składam cudowne życzenia urodzinowe. Niech Wam się, kochani, szczęści, niech na Waszej drodze pojawi się jak najwięcej radosnych niespodzianek. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.